Siemano, Daja i Boban, dzięki za nominację. Z przyczyn technicznych tak późno odpowiadam, ale lepiej późno niż wcale. Z mojej strony nominacje lecą takie: Spajku i ty masz rok, bo wiem, że szybciej w twoim wykonaniu się nie da. Drugi będzie Optyk i trzeci B B N S G. Czekamy. Siema, jest beat, Daja Boban, nominacja Hot szesnaście w mig, mój plik, w YouTube akcja, reakcja łańcuchowa, Wałbrzych zjednoczony, owacja dla słuchaczy na trzy, jesteś liczony, masz styl, to grasz w tym, jak nie, proste znikaj, słuchaj, w lajka klikaj, skumaj, klik, I, N B F klika, wita na bitach, familia czyta i ta fatalita w rymach wyryła unikat w bicie, dziś nie na płycie, na wizji rap w pokojowej misji, brat płynę tak, płynę jak Mississippi, mam luz w tym, ty poczuj blues i odbij, gram na plus z tym, że już kończę tu, koniec zwrotki. Gram dla tych kilku osób, uwagi godnych i gram dla tych prawdy wniosków trafnych, głodnych. Dla was treści rap gry mojej i to wam dam, gdy chcecie tego słuchać, słuchaj i nie bądź anty.